Panie prezesie, dyskutujecie dzisiaj o sytuacji na rynku mlecznym. Jak wygląda na dzień dzisiejszy rynek mleka?
Mleko to bardzo ważna dziedzina gospodarki rolniczej w naszym regionie, zwłaszcza tutaj w regionie wschodniej Wielkopolski, powiat kolski, powiat turecki, powiat koniński, bo to przecież dolina rzek nadnerzańskich i nadwarciańskich, gdzie warunki agrarne sprzyjają produkcji mleka. Mleko to także ważny element naszej diety i to także ważny problem gospodarczy i przychodów dla rolników. Stąd dzisiaj na tej konferencji będziemy mówili o teraźniejszości mleka, o tym, co dotychczas się działo, ale przede wszystkim o tym, co czeka naszych rolników, rolników ze wschodniej Wielkopolski, zajmujących się produkcją mleka, chowem krów mlecznych w najbliższych latach. Mleko i związane z tym tutaj tereny to także problem łąk nadnerzańskich, nadwarciańskich, często zalewanych przez nieoczyszczone kanały, nieoczyszczone rowy, ale także przez spływ wody z jeziorska. Dziś mamy o tym rozmawiać z władzami województwa wielkopolskiego i z największymi rolnikami z naszego regionu.
Państwo, z dość dużym opóźnieniem rozpoczynamy naszą konferencję dotyczącą sytuacji na rynku mleka po 2013 roku. Serdecznie Państwu witam w imieniu gospodarza tego obiektu, a szczególnie witam pana marszałka Krzysztofa Grabowskiego. Serdecznie witamy pana marszałka. Pana marszałka, a obecnie dyrektora departamentu, pana Arkadiusza Głochowiaka. Serdecznie witam. Witam przedstawiciela zarządu Wielkopolskiej Izby Rolniczej, pana Przygońskiego Krzysztofa. Serdecznie. Witam serdecznie pana doktora Stanisława Przybylskiego, lekarza weterynarii naszej Inspekcji Weterynaryjnej w Kole. Pana dyrektora departamentu, pana Nurkowskiego Marcina. Serdecznie witam. Szanowni Państwo, witam zastępcę starosty. Serdecznie witam pana Marka. Witam serdecznie zastępcę burmistrza, pana Myszkiewicza.
Witam serdecznie wszystkich obecnych tutaj wójtów i przedstawicieli wójtów i burmistrzów. Szczególnie serdecznie witam wszystkich tych, których tematyka produkcji mleka, rozwoju hodowli na terenie tutaj wschodniej Wielkopolski i to zarówno powiatu kolskiego, jak i powiatu tureckiego, a także częściowo przecież i powiatu konińskiego jest zainteresowana. Witam Państwa bardzo serdecznie. A jeszcze widzę tutaj tak, nie wszystkich, ale koleżankę kierownik oddziału regionalnego, przepraszam, to jest powiatowego, zarządu powiatowego Armiru. Witam Panią Dorotę Józefowicz. Na końcu myślę, że jeszcze przed mediami pana dyrektora Jaworskiego, szefa Wojewódzkiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, wraz z wszystkimi jego tutaj służbami. Witam obecne media na dzisiejszym naszym spotkaniu. Dziękuję za gorące zainteresowanie się, za takie zainteresowanie się tym problemem. Szanowni Państwo, w dwóch zdaniach, bo nie chcemy dzisiaj tutaj zbyt dużo Państwu mówić, ale dwa zdania na samo wprowadzenie. Wschodnia część województwa wielkopolskiego, ale głównie te powiaty, w którym tutaj ta konferencja się odbywa, to najlepsze tereny do hodowli i rozwoju bydła mlecznego, ale także i bydła mięsnego. Bo przecież duża część naszego obszaru tutaj to dorzecza łąki nad Nerem i nad Wartą. To sprzyjające naturalne środowisko do rozwoju bydła mlecznego jednakże sprawia także wielu producentom mleka dość poważne kłopoty. A to ze względu na to, iż w lata niesprzyjające, w latach, które tak jak ubiegły rok sprzyjały nadmierne opady, dodatkowo też spływ czy spuszczanie wody z jeziorska powodują, że często rolnicy, którzy swoją hodowlę w części opierają także na pozyskiwaniu siana i użytków z tych obszarów zielonych, często są po prostu pozbawieni tych zbiorów.
To bardzo, bardzo istotne, bo przecież każdy, kto zakłada jakiś postęp, rozwój, kto swoje stado, którym pasze dla swojego stada, także oparte są o pozyskiwanie łąk w postaci sianokiszonek czy też siana, jest pozbawiony części zbiorów, a nierzadko to się zdarza, bo tak praktycznie w ostatnich latach co dwa, trzy, co drugi, trzeci rok niestety z łąk naszych nasi rolnicy niewiele sprzątają. To też problem, który na pewno dzisiaj tutaj powstanie, bo wiem wielokrotnie na spotkaniach, które odbywamy jako spółdzielnia, na spotkaniach rejonowych co roku z naszymi dostawcami mleka, z naszymi producentami mleka, hodowcami krów mlecznych, ten problem jest poruszany. Dlatego też specjalnie poprosiliśmy tutaj o rozszerzenie tego tematu, poprosiliśmy pana marszałka Błochowiaka, by także tutaj głośno zasygnalizować ten problem. Szanowni Państwo, tyle, co ja chciałbym powiedzieć na początek. Pewno jeszcze w drugim swoim wystąpieniu przybliżę troszeczkę z punktu widzenia naszej mleczarni, ale także troszeczkę szerzej z punktu widzenia całego polskiego mleczarstwa, jaka jest perspektywa przed rozwojem hodowli mlecznej, przed rozwojem chowu i hodowli bydła w Polsce w ogóle, a produkcji mleka w szczególności. Obecnie chciałbym poprosić, dziękując jeszcze raz za przyjęcie zaproszenia i za to Państwa dzisiejszą obecność, chciałbym oddać głos panu marszałkowi województwa wielkopolskiego, panu Krzysztofowi Grabowskiemu. Bardzo proszę, panie marszałku.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że spotykamy się tutaj w Kole w Spółdzielni Mleczarskiej. Dziękuję za to, że Pan Prezes, a jednocześnie Przewodniczący Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, Pan Czesław Cieślak, wyraził zgodę, żeby takie spotkanie właśnie tutaj się odbyło. My uczestniczymy w kolejnym już spotkaniu tematycznym organizowanym przez Wielkopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego i tutaj dziękuję panu dyrektorowi Ryszardowi Jaworskiemu za to, że taki cykl konferencji w tym roku w całej Wielkopolsce, bo w różnych częściach regionu się odbył. Ta konferencja właściwie jest taką kończącą i poświęcona jest sytuacji na rynku mleka, biorąc pod uwagę również ten okres po 2013 roku. Myślę, że to jest też Ważne, że na takie tematy rozmawiamy i dyskutujemy. Odbywa się ona pod patronatem pana posła do Parlamentu Europejskiego Andrzeja Grzyba, który wczoraj ze mną rozmawiał i prosił, żebym wszystkich w jego imieniu również pozdrowił. Nie może dzisiaj być tutaj, chociaż bardzo chciał, ale nagły wyjazd do Brukseli spowodował, że nie dotarł. Niemniej jednak objął patronatem tą konferencję, za co serdecznie mu też podziękowałem. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że ta konferencja, to spotkanie będzie owocne przede wszystkim we wnioski, które na końcu, mam nadzieję, powstaną. A w związku z tym, że temat jest szeroki, bo to nie tylko kwestia produkcji, ale również kwestia właśnie związana z melioracją, stąd też obecność pana Arkadiusza Łochowiaka, który obecnie jest dyrektorem Wielkopolskiego Zarządu Melioracji i Urządzeń Wodnych. Ten temat jest nam też szczególnie bliski i ważny, bo te zaszłości wieloletnie, nie spowodowane przecież jakąś złą intencją ze strony samorządu województwa, lecz po prostu brakiem środków finansowych z budżetu państwa, bo realizujemy te zadania, na które otrzymujemy pieniądze z budżetu państwa. Ten temat jest nam szczególnie bliski i cieszę się, myślę, że o szczegółach będziemy mogli jeszcze rozmawiać, ale cieszę się, że w tym roku generalnie tych środków mieliśmy zdecydowanie więcej niż w latach poprzednich, chociaż i tak uważam, że jest ich zbyt mało, ale myślę, że i tak w tym zakresie trochę więcej udało się zrealizować niż miało to miejsce w latach poprzednich, choć zdaję sobie też sprawę z tego, że jeszcze wiele jest do zrobienia, bardzo wiele jest do zrobienia i myślę, że podczas tej dyskusji również te tematy tutaj wynikną, ale też nie sposób to nadrobić, co zostało zaniedbane czy zaniechane przez kilkadziesiąt lat czasami. Ale myślę, że to światełko w tunelu, które się rozjaśnia, też powoduje, że również tutaj na tym terenie, na terenie powiatu kolskiego, ale też w sąsiednim powiecie tureckim, udaje się tych inwestycji czy tych konserwacji przeprowadzić zdecydowanie więcej. Myślę, że samorządowcy też są w stanie to potwierdzić. Szanowni Państwo, życzę owocnych obrad i tak jak powiedziałem, liczę na to, że będą ciekawe, konstruktywne wnioski, z których będziemy mogli również jako samorząd województwa wielkopolskiego skorzystać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu marszałkowi. I o głos poprosimy pana dyrektora Ryszarda Jaworskiego, dyrektora Wojewódzkiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego.
Jeśli pan dyrektor by chciał wykorzystać
Dziękuję bardzo. Nie. Dziękuję bardzo, panie prezesie. Jeszcze raz dziękuję. Grzybowych zbóż. O to chodzi, żeby ta decyzja dotycząca tak dość trudnej dziedziny produkcji rolniczej, jaką jest ochrona roślin, była w pełni trafiona. Odnosimy też to do nowej sytuacji, która będzie od 1 stycznia 2014 roku, kiedy wszystkie kraje Unii Europejskiej obejmie obowiązkowa dyrektywa integrowanej ochrony roślin, gdzie no niestety, czy niestety będą jakby nałożone nowe obowiązki związane z dość dużą precyzją stosowania środków ochrony. Stąd chcemy się do tego przygotować.
hodowli bydła mlecznego, o produkcji mleka, to siłą rzeczy należałoby porównać, jak Polska i polskie rolnictwo, polska hodowla krów mlecznych ma się w odniesieniu do produkcji krów mlecznych w całej Europie. I tak zacznijmy, proszę Państwa, od pogłowia krów mlecznych. Jak wyglądamy tutaj w tym temacie? Otóż, proszę Państwa, nie jest to najlepiej, bo kilkanaście lat temu, czy kilkadziesiąt lat temu, w okresie, kiedy w Polsce panował jeszcze inny ustrój, w Polsce hodowano około 5,5, a nawet 5 600, 5 700, 5 milionów 700 tysięcy krów mlecznych. To pogłowie po zmianach, jakie nastąpiły w 1989 roku, wyraźnie się zmniejszyło. I tak na 2010 roku mieliśmy tylko 2 miliony 529 tysięcy krów mlecznych. Czyli w ciągu tych dwudziestu kilku lat prawie 3 miliony krów mlecznych z polskiej ziemi ubyło.
Ja bardzo cieszę się, że mogę brać udział w takim spotkaniu i korzystając z obecności tak wysokich dostojników państwowych, jakimi są panowie marszałkowie, ale i pan przewodniczący Komisji Rolnictwa przy Sejmiku Wojewódzkim, chciałem zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Jedną to jest troszeczkę odpowiedź na pytanie, jakie tu w referacie, można powiedzieć, postawił pan prezes, dlaczego nasze krowy dają tak mało mleka. Jestem rolnikiem i troszeczkę na ten temat właśnie mogę coś powiedzieć. Po pierwsze, tak jak pan prezes zauważył, Polskę dotyka raz na jakiś czas okres zalewów, okres ponadnormatywnych opadów. I korzystając z tego, że właśnie pan marszałek jest odpowiedzialny za te wody śródlądowe, które to się tak szumnie nazywa, że są własnością Skarbu Państwa, ale w imieniu tego skarbu pieczę nad nimi sprawuje właśnie Urząd Wojewódzki. Ja chcę zwrócić uwagę, że rzeki nie były czyszczone poprzez kilka, kilkanaście lat w niektórych przypadkach. Koryta zostały strasznie zamulone i dziś następuje sytuacja, że nie musi to być jakaś wielka powódź, ale kilka dni opadu i ta woda zalega nam na polach, zalega na łąkach i poprzez to właśnie, że zalega, krowy nie mają dostępu do tej soczystej paszy, a jeżeli nie mają paszy, no to nie ma mleka.
W imieniu rolników gminy Brudzew, ale myślę, że mogę powiedzieć w imieniu rolników gminy Kościelec. Mamy wójta gminy Kościelec, mamy wicewójta gminy Przykona, mieliśmy burmistrza, wiceburmistrza gminy Koło. Chciałbym serdecznie podziękować. Chciałbym podziękować za to, że w 2010 roku gmina Brudzew była dotknięta powodzią. Wojewoda ogłosił alarm przeciwpowodziowy, mieliśmy problem, ale dzięki panu posłowi, dzięki panu prezesowi, panu marszałkowi, panu dyrektorowi ta kwestia została rozwiązana.
Komisji Rolnictwa Sejmiku Województwa Wielkopolskiego za to, że takie spotkanie tutaj u Państwa mogło się odbyć. Ono jest dla mnie bardzo ważne, bo ja zawsze lubię rozmawiać, wsłuchiwać się również w opinię, bo to jest najistotniejsze, żeby wiedzieć, co się dzieje w danym terenie, nie tylko z perspektywy Poznania, ale właśnie tutaj na miejscu. Także bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że w miarę możliwości odpowiedzieliśmy na Państwa pytania i wątpliwości. Te kwestie, które nie zostały wyjaśnione, wyjaśnimy również w kwestii Kościelca. Tutaj, tak jak Pan dyrektor Błochowiak zapowiadał, bardzo proszę porozmawiać z Panami dyrektorami już po obiedzie. I również ta kwestia, tak jak zapowiedziałem, zostanie mi później przedstawiona, żebym miał obraz sytuacji, w czym właściwie tkwi problem w gminie Kościelec. Dziękując jeszcze raz, cieszę się, że mogliśmy się spotkać i do zobaczenia, a panu prezesowi życzę wszystkiego najlepszego, tego o czym myśli, a o czym myśli, to myślę, że wiemy. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
Dyskusja czy zamierzenie podyskutowania o sytuacji w zakresie rynku mleka przerodziła się w dyskusję zupełnie odmienną. Jak by pan ocenił generalnie to spotkanie?
Znaczy ja nie wiem, czy dyskusję odmienną, bo przecież problem dotyka zalewanych łąk, jak są nieoczyszczone rzeki, więc myślę, że to się łączy i trudno się zresztą dziwić, bo zaniedbania, jeśli mówimy o konserwację rzek, są wieloletnie, kilkudziesięcioletnie często, więc to jest problem, który nabrzmiewa. My już w sposób znaczący oczyszczamy te rzeki, konserwujemy je, ale oczywiście nie da się zrobić w jeden rok wszystkiego, ale myślę, że zrobiliśmy duży krok i mam nadzieję, że w następnych latach uda się tyle środków ze Skarbu Państwa pozyskać, by dokończyć to, co w tym roku rozpoczęliśmy, tak by faktycznie tych terenów zalewowych było jak najmniej, zwłaszcza tam, gdzie ludzie nie spodziewają się powodzi, bo często mała rzeka niegroźna staje się groźną wówczas, kiedy są intensywne opady deszczu i nikt by się nawet nie spodziewał, że dojdzie do powodzi, a jednak dochodzi.
Jakby pan na podstawie tego, co tutaj zostało powiedziane, ocenił sytuację rolników po 2013 roku w zakresie właśnie produkcji mlecznej?
Musimy generalnie działać w taki sposób, jak zapowiadał to wielokrotnie zresztą minister rolnictwa Marek Sawicki, by zrównać dopłaty dla rolników. Tu powinniśmy produkować i tu powinniśmy zatrzymywać miejsce pracy, a nasze towary powinniśmy sprzedawać poza granice kraju, jeżeli tylko się da. Nie tak, żeby nasi rodacy wyjeżdżali za pracą za granicę, tylko niech wyjeżdżają tam nasze towary.